Witam Was w kolejnym odcinku z gry Farming Simulator dwa tysiące siedemnaście. Jest niedziela, także lecimy z kolejnym przeglądem map do farminga. No i dzisiaj mam mapkę e, pod tytułem Realna Polska Wieś V jeden, mm, stworzoną przez użytkownika Puma sto czterdzieści pięć, także a, zapraszam Was do wbicia na kanał, za-, zajrzenia, a co się u niego na kanale znajduje, zostawienia może łapki, może suba, jeśli się, jeśli Wam się spodoba. No a dzisiaj robimy sobie przegląd mapki. Jak widzicie, na start już są maszyny na gospodarstw-, na gospodarstwie, także można już fajnie pograć, a, bez brania kredytu. Mm, także myślę, że duży, duży plus, bo wiem, że, że na tym paru osobom zależy. Ps-, były takie komentarze, żeby też, a, zwracać na to uwagę. Także od razu Wam mówię, że na tej mapce od razu na start znajdują się, a, maszynki, także duży, duży plus. No i co, startujemy na gospodarstwie. Są w sumie dwa gospodarstwa, wszystko Wam pokażę. Także bez, bez zbędnego gadania przechodzimy po kolei do prezentacji. Mm, Wszystkie bramy, wrota, drzwi otwiera się na przyciski myszy. A, także bardzo, bardzo fajny bajer, tak? Bo jak ja to mówię, nie trzeba nigdzie tutaj szukać na klawiaturze tego przycisku, a tylko bardzo blisko właśnie na myszce. Lewy przycisk myszy otwieramy, prawy przycisk myszy zamykamy, także bardzo fajny bajer. A co mamy? New Holland T pięć, podstawowy kombajn Case'a, mm, Zetor z małego Zetorka. A czy tutaj coś się znajduje? Pług, także no takie maszynki na start jak najbardziej potrzebne. A, no i na gospodarstwie, na którym zacząłem, znajdują się świnie. A teraz już pewnie słyszycie, bo odgłosy są dość, dość duże, ale ja chcę najpierw kupić tutaj zwierzęta. Halo? Tu się chyba, o jest, tutaj się kupuje. A, kupimy trzy, trzy, żeby było, że coś żyje, coś chodzi. A, świnie działają, chodzą, żyją, także wszystko jest ok. No i co? Karmienie tutaj, woda tam, standardowo, tak jak na każdej mapie. A kury sobie łażą, też fajny bajer. Jajka działają, przed chwilą jakieś jajko złapałem, podniosłem, także widzieliście, że da się zbierać. A lecimy dalej do tej chlewni, że tak powiem, statycznej. Mm, no i co? Są jakieś świnie. Szkoda, że nie ma w farmingu tego, że, że do chlewa też jakieś takie świnie, a, że po chlebie chodzą, o, tak żeby powiedzieć, bo takie statyczne to też no ciekawie, nieciekawie takie, dla mnie średnio to wygląda. A fajniej by było, jakby do tego chlewa jakieś tam świnie mm, wchodziły, bo zawsze to jakoś realniej wygląda, nie? No i co? Tu jest gnojowica, jak widać. A można sobie stąd nabrać, a, uzupełnić beczkę. Wiaty, sporo wiat, tu też o, sprzedaż belek też się tu znajduje. Myślałem, że się kura zbugowała, tak? Czy nie? Nie, żyje, dobra, myślałem, że się zbugowała. A kolejne garaże na jakieś maszynki tutaj, ciągniki, coś takiego, bo tu już, tu jest już trochę niżej, także jakieś mniejsze maszyny tylko tu wjadą. I tak, druga brama na, na gospodarstwo do wjazdu. Obie są chyba tak samo szerokie, także ten case, który jest na gospodarstwie, wyjedzie, ale już myślę, że jakieś większe maszynki, większe kombajny mogą mieć problem, żeby wjechać tutaj z całym headerem, z headerem e, założonym, nie na wózku. Także musicie na to uważać. No jak nie, to chyba jakąś wiatę kupić i chować kombajn za gospodarstwem, że tak powiem. No i co? Tu mamy zbiornik na nawóz, także trzeba tutaj e, przyjechać sobie uzupełnić. Nawóz albo, nawóz albo oprysk w sumie, bo są dwa miejsca takie na gospodarstwie, zaraz drugie zobaczycie, także jedno z nich jest do nawozu, drugie do oprysku. No i co mamy? Talerzówkę, siewnik, siewkę, także najbardziej potrzebne maszynki. Kolejne jakieś tam już takie budynki starszej zabudowy, taka stara, stare budynki z cegły czerwonej. A kolejne wiatki, tutaj zamurowany wyjazd. Zamurowany w sumie taki płytami zastawiony. Lecimy dalej. Kosz. Kosz do koszykówki jest. No i tu mamy te uzupełnianie siewnika, a, czyli jakieś ziarna, no i nawozy też tutaj się znajdują. Tu jest tankowanie, było tu gdzieś tan- było tu gdzieś tankowanie, tak czy nie? Tu jest kosz, o, tu jest tankowanie na gospodarstwie, jakby ktoś chciał sobie tam zatankować maszynę. Dwa silosy, wysyp, a, no i z silosu do, do przyczepy. I tutaj jeszcze na środku gospodarstwa taka, można powiedzieć, nowsza wiatka. A nowsza wiatka to nie jest stodoła, taka nowsza, nowszy garaż. Mamy przyczepę tandemkę Farmtecha, także też duża maszyna. No i co? Pokażę wam może z góry to gospodarstwo, bo to by było na tyle dość fajnie zrobione, tak? Może ktoś powie, że mało miejsca, ale to jest bardziej mapa na takie małe maszynki, a polskie maszynki albo takie mniejsze, oryginalne, także te, które są, nadają się idealnie. No i bym powiedział, że, że miejsce na tym gospodarstwie wykorzystane w stu procentach idealnie, no bo tu już raczej nic więcej się postawić nie da. A duży plus, że jest sporo, sporo miejsca na sporo garaży, żeby te maszyny pod dach schować. A no i bardzo ładnie to wszystko, że tak powiem, jest uporządkowane. A i tu był jeszcze Zetor Major. O, to miałem powiedzieć, Zetor Majorek. Lecimy dalej, bo ja już mówię sześć minut, a dopiero jedną gospodarkę wam omówiłem.
No i co, tu niedaleko jest, można powiedzieć, taka, nie wiem, taka pastwisko dla krów. O, coś takiego. Tu jest silos na kiszonkę, także da się tu wszystko wysypać. Tu jest obornik od krów, jakaś wiatka, żeby jakimś ładowaczem tutaj stanąć, albo czymś, gnojowica. No i co, tu mamy krowy. Wszystko, słoma, ścielenie w tym właśnie miejscu. Także tutaj trzeba wjechać jakąś belkę, im rzucić do pościelenia. <clears throat> No i tak, jedzenie, kiszonka i tak dalej, woda. No i jeszcze wam zakupię nawet tu krowy, żebyście widzieli, że wszystko działa. dziesięć tysięcy wystarczy, wystarczy, dobra. Są, jest, żyją, wszystko jest ok. Także myślę, że chociaż mi troszkę to tak nie pasuje, że, że krowy tak z daleka od gospodarstwa, bo dla mnie to jest trochę dziwne, ale nawet fajnie to wygląda. Jest sklep z maszynami też dość fajnie zrobiony i można powiedzieć, że budynek jest taki sam jak na wszystkich mapach praktycznie, ale, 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 ale ten, ten cały plac chociaż trochę inaczej wygląda. Tu jest też mechanik, można sobie maszynę postawić i jakieś tam części w nich powymieniać. Dobra, przyspieszamy, bo jak tak dalej pójdzie, to ja tu nie zdążę w ogóle. Mm, sprzedaż jajek w tym miejscu też fajnie zrobiona, że w domu. A, nie wiem, tak jakby u sąsiada sprzedawać coś takiego do, dla sąsiada. No jak widzicie, są kupywane pola, są misje, także też można fajnie pozarabiać. A ile? pięć tysięcy za wykopanie ziemniaków w dwanaście minut. A ilość, obszar, hektary są opisane, cena, cena pola jest też opisana. Także misje, praktycznie nie ma żadnego e, pola na start, także te dwadzieścia tysięcy musicie albo dobrze wykorzystać, albo po prostu najpierw zrobić misję, żeby później jakieś większe pola pokupywać. Także od razu zaznaczam, nie ma żadnego pola na start, trzeba sobie samemu wybrać i myślę, że z jednej strony to jest duży plus, że możemy tam swoje pole wybrać, no a z drugiej troszkę minus, no bo jednak trzeba, e, trzeba od razu wydać te pieniądze na pole, mm, ale zawsze tam zrobi sobie każdy jak tam chce. Mała wioska, mm, także też fajnie zrobiona, takie domki, mała wieś. Lecimy dalej pod górę, bo tu doszła nowa, nowa część mapki kiedyś. Kiedyś tę mapkę wam prezentowałem, ona się kończyła praktycznie tutaj chyba. Teraz jest taki bardzo stromy wyjazd pod górę, na którym no tymi podstawowymi maszyna-, maszynkami, ciągnikami to a z pełną przyczepą cztery albo trzy na godzinę nawet się jedzie, także trzeba, trzeba mieć cierpliwość. No i co, lecimy najpierw tu w tą stronę, zobaczymy co tutaj jest. A, skup zbóż, skup, a, skup, skup, skup ziemniaków chyba tu był, czy bura, nie, skup wiór, o.
Tu sprzedajemy zboża. Też możecie cenę najpierw sobie sprawdzić. Skup, e, wiór. A ziemniaki, czy jest tu gdzieś skup? Chyba nie ma na mapce skupu ziemniaków w ogóle. Hmm, zaraz zobaczymy. Nie, no w sumie gdzieś kupują, gdzieś tutaj. Ziemniaki i buraki, czyli możliwe, że, że gdzieś tutaj całe belki, tak jak widać, gdzieś tutaj te ziemniaki się kup sprzedaje. Czyli albo możliwe, że też w tym samym miejscu, gdzie zboże, albo, albo, albo gdzieś tutaj jest przy tych wiórach trigger. Drugi wyjazd z, z tego skupu. Także dość ciekawie. No i od razu wjeżdżamy na gospodarstwo, <clears throat> to nowsze, większe, a tylko na którym nie ma żadnych zwierząt. Tak, to jest, można powiedzieć, takie gospodarstwo już pod większe maszynki, bo jest dość spore, ale niestety tutaj żadnych zwierząt nie będziemy hodować, no bo nie mamy ani, ani świń, bo jest na tamtym, krowy też są na tamtym, a owiec w ogóle na mapie nie ma, także też troszkę szkoda. Mam nadzieję, że Puma to zmienisz i w wersji V dwa, bo taka wersja tej mapy V dwa też za niedługo pewnie się pojawi. No i co wam mogę pokazać na tym gospodarstwie? Sporo garaży, nie ma tu żadnych maszyn, bo wszystkie maszyny startowe są właśnie na tamtym gospodarstwie pierwszym. Tutaj taka wiatka przelotowa, że tak powiem, od razu wyjazd na drogę, też dość fajnie to wygląda. Albo wjazd z drogi, albo wyjazd na drogę. Fajne rozwiązanie według mnie. No i co, tu jest to samo, też wiata taka przelotowa z jednej, z drugiej strony wrota, także dość fajnie, nie trzeba tu żadną przyczepą cofać albo coś takiego, także fajne jest, fajne rozwiązanie. No i mamy silos, dwa biny na zboże, tu tak samo żmijka, wszystko jest, wiatki, tam jedna, druga, naprawdę tu miejsca jest cała masa. I nie wiem, co to jest, to chyba silosu nie przypomina za bardzo, ale też tak dziwnie obudowane, ale raczej tu silosu na tym gospodarstwie żadnego nie ma na kiszonkę, tylko po prostu takie ogrodzenie z płyt. No i co, a tu możemy na przykład wejść, o, przez, przez drzwi możemy przejść. No i co, kolejna wiatka, kolejna wiatka, drzewa i tyle na tym gospodarstwie, więcej nie ma. Oczywiście mapa ma taki ogromny plus, że jak ktoś gra na jak ktoś gra na modyfikacji na pory roku, to, to ta mapa nadaje się idealnie. Modele drzew, krzaków działają z, tą, z tym modem na pory roku idealnie. A wszystko się pojawia, nie ma żadnych błędów, nie ma żadnych e, bugów czy coś takiego. Po prostu każdy krzak na tej mapie działa idealnie z modem na pory roku, także można tutaj spokojnie i w wiosnę, w lato, w jesień i w zimę grać bez żadnych problemów. Także tutaj jest mega duży, duży plus.
No i co? Tam wszystko pokazałem, to gospodarstwo wam pokazałem. Teraz taka mapka z góry, żebyście zobaczyli mniej więcej, czy ta mapa jest taka duża. Myślę, że, że spokojnie można sobie fajnie tutaj pograć. Jeszcze to kupowanie pól to naprawdę całej mapy obrabiać nie trzeba. E, łąki, bo pewnie takie pytanko też by było. Tu jest jedna łąka, z tego co wiem. Tu jest druga. E, taka troszkę mniejsza, wodą przedzielona i tu była trzecia w tym miejscu. Jeszcze chciałem wam wodę pokazać na tej mapce, bo bardzo fajnie wygląda. Jest chyba woda z Farminga piętnaście, taka naprawdę, no wygląda jak, jak woda, a nie jakiś tam niebieski, e, niebieski roztwór czy coś takiego. Przejrzysta. Szkoda, że nie ma e, odbicia gościa z Farminga. Tego, tego naprawdę, naprawdę żałuję, że czegoś takiego jeszcze nie zrobili w Farmingu. No ale jak widać, wszystkie cienie drzew są, odbicia drzew też są lustrzane i tak dalej. A pola są od razu na początku już tam buraki, ziemniaki, zboża są zasiane, tylko misję odpalać i grać. No i co wam jeszcze mogę tutaj pokazać na mapce? Oczywiście link do mapy jest w opisie. Link do kanału Pumy też pewnie będzie w opisie. Także możecie mu zostawić jakąś łapkę, komentarz albo suba za to, za to co zrobił. No i może czekacie na wersję mapy V dwa, która będzie chyba taka sama, o drugie tyle większa niż ta. Tak myślę. No i tam też z tego co słyszałem dojdzie następne gospodarstwo, trochę, trochę więcej skupów i tak dalej. Sporo rzeczy, także mapka zmieni się jeszcze, jeszcze bardziej. No i co, nie powiedziałem wam jeszcze o lesie. Les można wycinać, ten, ten, ten i tamten. Wszystko dookoła można ciąć, drzewa, te świerki można wycinać, także mapy naprawdę jeszcze bardziej można po swojemu zmienić. No i ukształtowanie terenu, jak widzicie, pola nie są takie zwykłe, płaskie i tyle, tylko są tam na swój sposób, tak? Tu jest jakieś górki, doliny takie. A no, bardzo, bardzo fajnie ta mapa wygląda, tak? Nie ma się, że tak powiem, do czego przyczepić. A jeszcze zejdziemy na dół, zobaczymy, jak to tutaj wygląda tak dokładnie. Też pola to nie są takie jakieś zwykłe prostokąty, też mają jakieś tam zawijasy, raz są, raz są większe, raz są szersze, wąższe, węższe. No i co? Dojazd do każdych, każdego z osobna pola jest. O, tu jak widzicie też takie rozwidlenie pola. Naprawdę do każdego pola można swobodnie dojechać. No i każde pole można sobie kupić, jak ja to już wcześniej mówiłem. Także co? piętnaście minut chyba na chyba sporo, sporo odcinek, jeden z dłuższych a niż ostatnio były, także co? Zostawcie łapkę w górę, jeśli wam się spodobało, napiszcie komentarz, jaką mapę byście chcieli zobaczyć w przyszłym tygodniu. No i e, no i, no i, no i napiszcie, co myślicie o mapce.
Także tyle ode mnie, trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!